Piotr Kwiatkowski, zapraszam. Grecja, Czechy, Rosja, ale i Dania, Irlandia, a nawet Francja. Właśnie o te reprezentacje walczy Wrocław. Władze miasta chcą, żeby te drużyny miały swoje centra treningowe w stolicy Dolnego Śląska. Jak dowiedziała się Gazeta Wrocławska, Irlandia i Grecja mają wstępne rezerwacje w hotelu Monopol. Oba te kraje mają ją potwierdzić do piątku. Grecy jednak coraz częściej mówią, że woleliby mieszkać w Warszawie. Tam bowiem zagrają dwa mecze grupowe, a we Wrocławiu tylko jeden. Wrocławski dworzec miejscem spotkań. Taki plan na wyremontowany nowy główny ma P K P. Ekskluzywne butiki, dobre restauracje, a nawet galerie sztuki. O tym, co znajdziemy na dworcu, Ula Jagielnicka.
Ma być tak jak na dworcach w Europie Zachodniej, mówi Bartłomiej Sarna, rzecznik P K P S A.
Chcemy, żeby dworzec stał się takim miejscem kultowym, żeby ludzie przychodzili tutaj jak do jakiegoś takiego miejsca, gdzie mogą jeszcze coś zobaczyć, umówić się ze znajomymi.
Poszłabyś tak posiedzieć tak na dworcu?
No myślę, że tak, bo ja mieszkam przy samym dworcu.
Ja osobiście sam bym się chyba nie wybrał na dworzec, żeby kupować komuś prezenty.
Ja myślę, że to jest świetny pomysł. Ktoś do mnie przyjeżdża, ja w tym momencie, idąc przez taki hol, mogę sobie z tym kimś gdzieś wejść i tak dalej, a nie po prostu iść przez korytarz, w którym śpią bezdomni.
P K P jednak wciąż myśli nad ewentualnymi najemcami, skądinąd wiadomo, że na dworcu na pewno znajdzie się McDonald's czy Coffee Heaven. Walczą w ringu, kluczą po labiryntach i ścigają się na torze. Roboty z wrocławskiej Polibudy szykują się na zawody już w sobotę. Powalczą w mistrzostwach Robotic Arena.
Mini sumo wygrywa ten, który wypchnie dwa razy przeciwnika z ringu.
Jak im to idzie?
No, na przykład jeżdżę bardzo dobrze.
Posiada czujniki, które są w stanie rozróżnić powierzchnię białą od czarnej i jest w stanie bez żadnych problemów tą trasę przejechać.
Wsiadam w samochód, każę mu wracać do domu i on mnie odwozi.
Tak, są napisane programy, które decydują o tym, co aktualnie robot ma zrobić.
Robota sobie zrobi, żeby gotował na przykład. Wysortował kamienie na podwórku, mył je po kolei.
A możliwości robotów wrocławskich studentów będziecie mogli podziwiać już w sobotę na Politechnice.
O kurwa, idź z dupą na Polibudę w sobotę.
Dolny Śląsk podzielony na drogach na góry.